Dzień dobry, tutaj chciałem pokazać miód eksperymentalny z cyklu z cyklu Poszukiwanie nowych smaków. Tu jest gryka, dwa słoiki kilogramowe miodu gryczanego i daglezja. Dostałem w dużym sklepie, w dużym sklepie miód w zasadzie się lejący, no bo wiadomo, jak oni, duża firma blenduje miody z różnych stron Europy, no to wiadomo, że on po prostu jest przegrzany, ale można go potraktować jako miód sycony, powiedzmy, bo tu tylko chodzi o to, żeby zobaczyć, jak, jak on się zachowuje, ta daglezja w miodzie gryczanym, który jest bardzo intensywny. No tu widać, jak, jak piąty dzień, piąty dzień wyługowuje chlorofil, ten zielony barwnik. W tej chwili są te igły, te liście w zasadzie bardzo, bardzo jasne. W każdym bądź razie powiem, ojej, hałas, hałas. W każdym bądź razie naprawdę daglezja daje pewne piękne efekty, jeżeli chodzi o, o aromaty cytrusowe. Nie ma zapachów żywicznych, jest balsamiczność. Dominuje przede wszystkim cytrusowość i razem z, z aromatem, bo ten aromat on nie uciekł mimo przegrzania, jest w dalszym ciągu właściwa kwasowość, słodycz, aromat, no i cierpkość na końcu, po prostu szorstki język. To w miarę jest możliwy do, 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 do takich nastawów. W każdym bądź razie świetne daje rezultaty. Tam tutaj te kulki to resztki, resztki po prostu jak zaszczepiałem resztki jałowca, bo zaszczepiałem drożdżami z innego nastawu.